Witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Wyjątkowy duet. Dziewczyny robią bardzo, bardzo dużo. Są kolorowymi ptakami. Nie tylko muzyki, ale również mody, różnych stylizacji. Po prostu VELLOW. Witam was serdecznie, dziewczyny.
Witaj, witajcie wszystkich.
Cześć, dzień dobry.
Z tej strony Netali i siostra.
Odri.
Siostry, dobrze, powiedzcie mi, tak na początku, na początku lekko, <laughs> łączycie, widać doskonale sferę prywatną i zawodową, nie kłócicie się, potraficie rozgraniczyć, kiedy jest prywata, kiedy są rzeczy zawodowe, muzyka, stylizacje, koncerty.
E, powiem, że nie ma idealnie i nigdy nie będzie, ale cały czas pracujemy nad tym.
No, cały czas pracujemy nad tym, żeby się nie kłócić, ale to też jest takie, że to, to musi być, bo jesteśmy siostrami, zawsze mieszkamy razem, więc no, czasami jest, ale zawsze się przytulamy, jak coś się stanie, szybko, no.
Tak, e, nigdy nie mamy tak, żeby nie gadaliśmy między, e, jakby po kłótni długi czas. Pięć minut i znowu jest dobrze.
Super, ale dobrze, najpierw była muzyka, czy najpierw była, najpierw były stylizacje? Bo w ogóle chciałbym usłyszeć, dziewczyny, skąd się, skąd wy tutaj jesteście, skąd się, mówiąc kolokwialnie, wzięły, yy, skąd jesteście? Że nagle, o, mamy, mamy płytę, mamy stylizację, co było pierwsze, moda, muzyka?
E, myślę, że muzyka była najpierw, bo od dzieciństwa e, rodzice się zajęli tym, żebyśmy chodzili mm, zajmować się profesjonalnie wokalem, więc i cała rodzina jest muzyczna, dlatego muzyka, ale też mama kreuje i to, to, że projektanckie rzeczy były na nas od dzieciństwa na tych koncertach, to inspirowało nas i inspiruje do tych czasów, więc to naturalnie.
To naturalnie się złączyło, jakby to nie było nigdy, czy wybieramy, czy muzyka albo sztuka, zawsze było w, razem w parze.
Tak, jeden produkt dla nas to zawsze było jedna całość.
Ale no, wró- wracając do twojego pytania, bo bardzo fajne pytanie, to mogę powiedzieć, że zaczęło się to jednak z tego, że musieliśmy wymyślić nazwę VELLOW na taki market ukraińskich projektantów, w którym braliśmy udział, jeszcze w Lwowie pamiętam, i wtedy potrzebowaliśmy nazwę dla tego wszystkiego, co robiliśmy. I ta nazwa służyła jak i dla zespołu, tak i dla y, sztuki.
<laughs> Ale jak zaj... widzicie, jak genialnie sobie zabierają mikrofon, słuchajcie, to starsza, młodsza siostra. Ale nie, dobrze, walczą. Mogłem, mogłem wziąć taki, mogłem specjalnie kupić na tę rozmowę statyw, bym wam postawił i byście pluły do tego statywu. Nieistotne, przepraszam, bo wszedłem ci w słowo. Była ta nazwa dotycząca i muzyki zespołu i ty chciałaś coś dodać do wypowiedzi siostry.
Tak, i muzyka była najbardziej mocną w tym planie, że nazwa służyła dla niej, dopóki brand się nie rozkręcił naturalnym sposobem przez przyjaciół, którzy zaczęli wspierać Więc pojawiła się nowa nazwa Holy Spells. Ale dzisiaj mi się, mi się wydaje, że bardziej chciałam się skupić, pogadać o muzyce.
Ale Holy Spells wciąż funkcjonuje, widziałem w, w obszarze mediów społecznościowych i macie charakterystyczny wizerunek, bo patrzyłem na wasze stylizacje, zdjęcia, one są mocno pokręcone.
Dzięki, takie, takie e, słowa dla nas zawsze są fajnymi komplementami, właśnie taką stronę staramy się iść, więc dziękuję.
Dziękuję. Make me blush. Pokręcone to jest dobry komplement.
No, to jest bardzo pokręcone, tym bardziej, że wiesz, dużo eksponujecie i macie dużo dystansu do swojego, do swojego ciała, do swojego wizerunku, do swojej osobowości, a to się rzadko zdarza. Zazwyczaj to te, te dziewczyny, jakby to powiedzieć, są urwane w jakiejś bańce, a jednak ta bańka, o której też zaraz porozmawiamy, dziś pękła i to też jest jakby wasz, można powiedzieć, wasz mm, znak, to, znak towarowy, wasza cecha charakterystyczna, że chcecie przekuwać te wszelkie bańki nie tylko w muzyce, ale również w modzie?
Tak, i właśnie chcemy pokazać e, tą wolność i ten duch, i teraz jak najbardziej duch ukraiński i um, kminia cały czas. I chcę napisać kilka postów, jak teraz będzie wyglądać praca w Holy Spells, bo też bardzo jest ważne, jest mnóstwo ludzi bez pracy i chciałam by przyjąć z Odri pracowników z Ukrainy. I
O, to może taka informacja, słuchajcie, może damy w opisie, bo pewnie rozmowę opublikuję albo jutro, nie wiecie kiedy to nagrywamy, e, jutro albo w poniedziałek, to wtedy najwyżej poproszę was, znajdziecie mnie na Instagramie, czy też na Facebooku, Bartosz Boruciak, napiszcie.
Ja już mam. <laughs> No, są wszystkie moje posty.
Ale jak mnie ma? Muszę zobaczyć, się powie. A, to twój. Ale widzicie, no to wyślesz mi wiadomość, nie, bo chciałem się przygotować, dlatego stąd obserwacja profilu na Instagramie. Napiszecie mi co i jak, damy to w opisie do naszej rozmowy, niech się, niech się dzieje. Dobrze, powiem wam tak, jak planowaliśmy tę rozmowę, no to nie było tej sytuacji, która się obecnie dzieje. Do tego też dojdziemy, bo nie chcę, żeby ten wątek zdominował naszą rozmowę, bo przede wszystkim dziewczyny śpiewają, grają, komponują, jak również projektują, więc skupmy się na razie na tym. Właśnie, jeżeli chodzi o wasze stylizacje, bo do muzyki zaraz przejdzie, one są dla każdego. Załóżmy, czy ja mógłbym, ja mógłbym być klientem, obiektem zainteresowań waszych stylizacji, waszej marki?
no jasne, że tak. W ogóle, e, bo byliśmy bardzo zdziwieni tym, jaka duża jest skala i nie ma jej granic po prostu. To jest odbiorca i osiem lat, i urodzone tylko dziecko, i stara babcia. Pani, poważna pani, która zajmuje się biznesem i, i ktoś, kto słucha e, punku. Więc to jest i też różny wiek i różne ludzie po prostu zależy e, po prostu... Chciałaś dodać, no to dawaj, bo ja zgubię słowo.
A właśnie w tym momencie chciałam dodać.
A?
A, okej, dobra, dziewczyny.
Może kolejne pytanie.
Ale nie, nie, do, do, do tego wątku. Dobra, co byśmy, jest jakaś pozycja w waszym, waszej jakby, waszego tak, showcase'u, showreelu, jak zwał, tak zwał. W co byście mogły mnie ubrać, załóżmy na tą waszą rozmowę?
Tutaj już przypisałam taką świetną marynarkę z e, tweedu um, i na pewno Tak, bajkerową kurtkę. Mamy taką super bajkerową kurtkę, którą przerobiliśmy z siostrą. Musimy tobie pokazać to, bo to jest super i na... mam to na telefonie.
Albo taką, to, ta, taką koszulkę z nadpisem e, z tyłu lub z przodu. Tak, to będzie twój, twój nadpis. Ty do, do nas napiszesz i powiesz, że chciałam być z takim nadpisem.
Dobra, i na następnej rozmowie na początku zrobimy tak, że dzięki tutaj, dzięki dziewczynom otrzymałem taki prezent od dziewczyn i to dzięki dziewczynom zespołu Vellow. Okej, super, dobra, przechodzimy do muzy. Starship, debiutancki album. Dobra, przyznam się szczerze, ja myślałem po, po wysłuchaniu singli, że to będzie taki zespół jak tysiąc innych, czyli mamy duet, w tym przypadku duet damski, elektronika, elektropop, śpiewanie takie o w ogóle, ale jak zobaczyłem wasz występ na żywo, to mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, uderzyłem się po trzykroć w pierś, cytując klasyka literatury. I jestem naprawdę pozytywnie zaskoczony. Co chcecie wnieść nowego na polski, ukraiński, może międzynarodowy rynek muzyczny? Bo powiem wam tak, drogie dziewczyny, wy dużo zyskujecie, żeby nie powiedzieć w stu procentach, zyskujecie na żywo. Bo słuchając waszych utworów, okej, brzmi to, brzmi to światowo, język angielski, widać, że macie pomysły na muzykę elektroniczną, ale wasza, wasza moc jest przede wszystkim w koncertach. O to, o to chodzi, to chcecie wnieść tę świeżość z koncertów na rynek muzyczny w Polsce, w Ukrainie.
Tak, jak najbardziej chcemy to wnieść i w ogóle mi się wydaje, że my się odkrywamy jak bardzo silną siostrą, kiedy tak w improwizacji. Jakby wszystko się, za- w ogóle wszystkie piosenki się zaczynają zawsze w improwizacji, kiedy nie gotujemy się. Nigdy nie ma tak, że ja, że ja mówię, o, dzisiaj zrobię jakiś super kawałek, takiego nie ma. Więc zawsze jest tak, że my po prostu siostrą wchodzimy w taki trans muzyczny, że po prostu improwizujemy i wtedy ktoś włącza ten dyktafon cudowny i wtedy kto nie zapomni, bo jak ktoś zapomni, no to szkoda nuty, nie?
To nie zapomnij.
I w ogóle nasz tata jest świetnym, bo on zawsze, tak improwizacja, on zawsze, nie, mama jest w ogóle pianistką i projektantką, tata jest, gra, dziadek jest dyrygentem, gra na wszystkich instrumentach w ogóle, babcia chórmeister, on nie ma nie, urek, urek skrzypcy, tylko ciotka chyba nie gra, nie inaczej, mama na cymbałach, w ogóle to jest taka rodzina, która, która cały czas tym się zajmuje.
Dziadek. Skrzypce. Małe na cymbałach. Więc wyobraźcie, jak to wyglądało na święto.
No na święta e, babcia tak, ty śpiewasz to, to mi sol i wszyscy chórem po prostu.
Cudnie było.
Wszystkie gamy, wszystkie skale.
Jak to ktoś zaśpiewa fałszywo, no to wyobraź, co jest, no po prostu.
Grubo.
Jest grubo, takie tak, wychodzisz, wychodzisz z tego po prostu. Więc e, dokładnie.
Ogarnij się.
Więc to było takie, że jakby my, my jak śpiewamy na scenie, to czuję tą moc, że czuję, że w tym momencie jesteśmy w dwójce, jak jeszcze patrzę na siostrę, to też czuję, że możemy no po prostu jakąś bardzo silną miłość.
Bo ty grasz na syntezatorze, nie?
No jak na fortepianie, tak jestem pianistką.
A, a
A koleżanka?
No, skoczyłam trzy lata, ale to się skończyło tym, że płakałam w łazience, mama mi pukała, no dawaj, dawaj, bo byłam bardzo leniwa do tego, więc może powiedział sobie lepiej.
Ta sobie poradziła w modzie.
Rozmowy, bo nie wiem, czy wiecie, w trakcie wielu rozmów wielokrotnie pomylone są imiona dziewczyn, będzie, więc będzie młodsza, będzie starsza, okej. Młodsza, starsza. Dobrze, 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 dobrze. W takim razie dobrze, czyli można powiedzieć, że te umiejętności, te korzenie rodzinne słychać na płycie Starship.
Jak najbardziej, to ja.
To ty.
Tak, i na tej płycie, co teraz ma być ósmego marca premiera i słychać e, bardzo...
Czyli rozmowę opublikujemy dzień przed płytą. O, bo ósmego marca to jest wtorek, Dzień Kobiet, a my opublikujemy w poniedziałek. Co o tekstach? Coś...
Chciałam powiedzieć o tekstach, że teksty, które pisałam w ogóle jeszcze nie w tych czasach wojennych, które teraz niestety mamy, to teraz nabrali takiego kształtu mocnego, że po prostu nie wiem, jak sobie poradzę śpiewać.
Powiedz, powiedz.
Ja w sumie i siostra, ale więcej ja, ale...
E, dobra, czyli e, u nas to my to sobie przemyśleliśmy, przegadaliśmy już wcześniej, analiz taki był, skąd te teksty, więc zrozumieliśmy, że bardzo mnóstwo czasu poświęcamy rozmowie, żeby się nie kłócić, więc z tych rozmów wynika to, że niektóre frazy, które ja przekazuję Odri, ona potem wykorzystuje w teksty, więc to jest takie wspólne dziecko, ten tekst, jeden drugi.
No, ale muzykę zawsze razem. Nie, nie śpiewam, bo siostry nie gram, bo nie mogę, ona jest moją taką drugą po prostu częścią mnie po prostu, więc żeby wiedziałaś to, że cię lubię.
Okej, wspieracie. Wspieracie się muzycznie,
Wspieramy się na maks.
Ja wiem, ja tak samo mam, więc ja to czuję cały czas.
modowo. Dobrze. Ja chciałbym zapytać o waszą rodzinę, bo przed kilkoma minut, przed chwilą wspomnieliście, że to jest jednak rodzina artystyczna, yy, muzyka, moda tętni życiem, zresztą to widzicie doskonale po tej pięknej latorośli. Właśnie, rodzina też jest w Polsce? Jak to obecnie wygląda?
Niestety jest w Lwowie, na Ukrainie i
Jak sytuacja we Lwowie wygląda, powiedzcie mi teraz.
no na razie to jest taki niby safe place. Wszyscy tam jadą na przykład z Odessy, z Charkowa, z Kijowa.
Przypomnijmy, Lwów to jest zachodnia Ukraina.
Tak. Dodaj, proszę.
Dodaj.
Rodzina też przyjmuje, gdzie tylko da się. Właśnie oni wykonują coś podobnego, jak my robimy tutaj z siostrą, że jesteśmy takim pośrednikiem, że mamy kontakty z Ukrainy, z Polski i łączymy ludzi, znachodzimy im dach na głowę. Nasza rodzina to samo robi w, w Lwowie teraz w tym momencie.
W Lwowie. Bo tam na razie nie jest.
Więc te, też czuję odpowiedź, nie, nie, nie mogę ucieknąć raz, że są patriotami, dwa, jak wszyscy uciekną, coś, kto się zostanie. Tata też pracuje takie prace, że jak on pójdzie z pracy, bo nadal chodzi, chodzę do pracy, to dwieście ludzi tracę, tracę możliwość zarabiać, więc dzieci i tak
Ale
Oni nie mogą przyjechać.
dalej.
powiedzcie mi, tata ma jest powyżej sześćdziesiątki, bo tam chyba nie mogą mężczyźni między osiemnastym a sześćdziesiątym roku życia przeprowadzić się, zmienić położenie.
Nie.
Tata, rodzice są uchodźcy z, z Ukrainy z poprzedniej wojny, więc są w Bośni i Hercegowina i ma, ma paszport ich, więc jakby miałbym możliwość niby wyjechać, ale jest patriotem, dlatego jest na Ukrainie, więc jakby Nawet jeżeli być
Nie chcę zostawiać domu, nie chcę, nie chcę tutaj poczuć się po prostu jak nie w domu, więc jakby ja bardzo często z nimi gadam, proszę, mówię, że jak tutaj no, wszystko zrobimy, dlatego żeby byliście tutaj obok nas, bo też ja dwo, dwa lata nie wiedziałam z rodziców i tak jakby chciałam właśnie pojechać, no ale no już nie pojadę w tym momencie, ale mamy nadzieję, że wszystko będzie dobrze.
też
Ja wierzę w to, po prostu wszyscy wierzymy w to, że to jakoś się skończy, musi się skończyć. W ogóle myślimy, że muzyka w ogóle ma uratować ten świat i miłość i tak dalej, że zło zawsze po prostu przegrywa wszystko, że jesteśmy po prostu, wierzymy w to po prostu, siostry.
To będzie dobry tytuł naszej rozmowy, że muzyka uratuje ten świat. Ja tutaj to wybiję, że tutaj jako... Powiem wam tak, przepraszam za ton, bo w ogóle ta rozmowa miała być zupełnie innym tonem. Mieliśmy sobie heheszkować, śmieszkować, rzucać żartami, memami.
My jesteśmy w tym dobre.
A dziewczyny, a dziewczyny są w tym dobre, więc można powiedzieć...
To również nie pasuje i to świetnie. Z drugiej strony to to daje duch, więc czemu nie?
A, w... Właśnie w marynarkach.
Trzeba.
Nie, bo ja właśnie patrzę... Nie, no trzeba mieć też poczucie humoru.
Tak.
O Jezu, zobaczcie, jak się odsłania.
Sposób na walkę, właśnie pokazywać, że a my nie padamy duchem, a my się was nie boimy.
Nie, bo morale macie znakomite, jeżeli chodzi o waszą, jeżeli chodzi o wasze wojsko, waszą armię, też ludność cywilną, to macie znakomite morale, to co, to co wykonujecie jaką robotę, bo wojna też się odgrywa na, wąt- na linii cybernetycznej, naprawdę robicie genialną robotę.
Tak, tak.
I gdyby nie...
Chciałam teraz być tym jednym z tych hakerów, serio, jakby czuję, jak oni się teraz fajnie z tym bawią.
Hakerów.
Ile teraz taką moc, nawet
Ale to jest... Dokładnie, ale to jest dobre, to jest dobre, ale też ludność cywilna pokazująca, udostępniająca obrazy w mediach społecznościowych, bardzo często ośmieszająca, ale jednocześnie pomagająca rosyjskim żołnierzom, którzy nawet nie zdają chyba sobie sprawy w większości, po co oni tam są. I to jest najgorsze, że tutaj ta, ten humanitaryzm w przypadku tego najeźdźcy, no bo takich słów powinno się używać, pokazuje, że traktowany są, traktowani są ludzie jak mięso armatnie. Nie jako człowiek, który ma duszę, ma emocje, tylko jak taki po prostu, jak taki worek z ziemniakami, nie? Rzucony gdzieś tam, jak takie, przepraszam, jak takie gówno, jak taka masa armatnia. Dobrze.
biomasa, nie?
Biomasa, dosłownie, że niech to leży, e, zastrzelone, to u nas, jak to chyba w Rosji mówię, że u nich, przekładam to na język polski, że u nich ludzi jest bardzo dużo, to pamiętam chyba w czasach stalinowskich była taka fraza. Dobrze dziewczyny, ale właśnie, jak już jesteśmy w takim tonie, nie boli was to, no bo jak zanim posłuchałem waszej muzyki, to kojarzyłem was właśnie ze stylizacji, z mody, z tego takiego oryginalnego podejścia do, oryginalnego podejścia do stylizacji, do tego, co wy prezentujecie w mediach społecznościowych. Nie boli was to, że koledzy i koleżanki z branży mają często głęboko gdzieś tą całą sytuację. Ja jakbym miał na przykład ich dotarcie, ich tak zwane zasięgi, mówię to kolokwialnie, ich liczby, to ja bym pomagał, wspierał. Nawet jakbym nie dał rady, to bym popychał dalej, bo zawsze ktoś czyta.
Ja już wszystkie usunęłam.
Naprawdę? Dawaj, o i to jest wątek.
Chcę żygać, jak, jak zobaczę kolejną zdjęcie, selfie w tym lusterku, to po prostu mam po prostu obojętnie, że kiedyś mi się to strasznie było fajną inspiracją, po prostu od razu to idzie w delete i tyle, bo jakby mając, tak jak ty powiedziałeś, tyle zasięgu i nie zrobić żadnego posta, nie napisać co, cokolwiek. Więc też była, przy... ale, ale też mnóstwo ludzi piszą, na przykład Madonna fajnie się pokazała.
Nawet głupi Kanye West daje jakąś tam korespondencję z flagą i z gołąbkiem, no.
Ale czekajcie. Wczoraj zobaczyłam, że Balenciaga usunęła wszystkie posty, tylko jest ukraińska flaga, jeden post. No i świetnie, to ja jej nie usunęłam, więc unfollow nie dostała ode mnie.
Prada.
No i te wszystkie modowe pokazy, które były w momencie, kiedy tutaj cały świat po prostu się przejmuje, cały świat przeżywa to, no ale niestety nie do wszystkich to jakoś dotarło, nie?
Wiadomo, że, nie, wiadomo, że tyle kosztu na to idzie, że nie mogli w ogóle nic, e, po, powie, powiedzmy, że nie mogli to usunąć, mus, musieli e, zrobić ten pokaz, ale mogli chociaż napisać cokolwiek, jakieś wsparcie, też jakieś procenty odliczyć, cokolwiek, nic nie zrobili, więc
Bo ja obserwując wasze profile w mediach społecznościowych cały czas przegłosujecie informacje odnośnie pomocy i ta aktywność, z której byłyście kojarzone, bo można powiedzieć, że to była aktywność ekstrawagancka, bo to nie była taka jakieś normalne selfie w lustrze, tylko to były stylizacje bardzo o, o, zahaczające momentami o kicz, o erotykę, ale w taki podany, smaczny sposób, bardzo przyswajalny i to też słowa uznania dla was dziewczyny, że potrafi, stanęłyście na wysokości zadania, bo często niektóre influencerki nawet, nie wiem, z Rosji czy coś mają gdzieś w głębokim poważaniu, one myślą, że żyją w odrealnionym świecie, albo też mówię o polskich influencerkach, celebrytkach dla starszych widzów i kiedyś było takie określenie szafiarka, że do nich to one, one żyją w bańce. Wciąż lecą do tej Turcji, wciąż tam wstrzykują sobie botoks, poprawiają sobie piersi i wszyscy od stóp do głów. Ja mówię, kurczek, ja miałbym, załóżmy, jakby mnie obserwowało ponad sto tysięcy osób i wiecie doskonale, że te często liczby są napompowane. Zresztą ja wam powiem, przepraszam, poważny temat. Nie, drodzy widzowie, odbiorcy, nie sugerujcie się tym, że wasz fan, wasz użytkownik ma sto tysięcy obserwujących, dwieście, nie, to nie, słuchajcie, to nie ma żadnego przełożenia. Ja rozmawiam z tymi ludźmi. Ja rozmawiam z tymi ludźmi. Jeżeli moja recenzja filmu Batman czy innego filmu, nie jestem dużym nie, nie twórcą, może wkrótce, bo rośniemy w siłę, tak jak dziewczyny z Fellow i ja. Jeżeli to ma większą liczbę odbiorców przez wyszukiwarkę, a jeżeli rozmowa z jakimś tiktokerem, influencerem, wokalistą, który ma ponad kilkaset tysięcy obserwujących i po pierwsze nie pomaga, a po drugie nie ma żadnego przełożenia, nie sugerujcie się tym. Liczą, liczą się uczynki, liczą, liczy się to, co robią dziewczyny. I ja właśnie życzę wam, żeby ten Starship, bo miałem przyjemność już posłuchać płyty przed premierą, to jest bardzo dobre, to jest świeże przede wszystkim. To jest świeże i ja przede wszystkim trzymam za was kciuki, bo to jak widziałem wasz koncert na profilu e, Azymut, dobrze mówię?
Dziękuję.
Właśnie, jaki wy macie związek z tym Azymutem? Bo widziałem wcześniej, macie swój kanał malutki, założony Fellow, gdzie tam macie chyba dwieście czy trzysta subów, ale co się stało, że taka współpraca z Śląską, tak? Oni chyba mają studio nagraniowe, realizację dźwięku.
No właśnie, co się stało to połączenie wy, Azymut? Dawajcie, dziewczyny.
Um, więc to jest bardzo fajny przypadek i nasze znajome nas połączyli. E, od razu złapaliśmy takie poczucie, że będzie nam dobrze pracować się i z czasem ono tylko rosło, więc e, to naprawdę jest sukces, że się poznaliśmy i, um, i jest, jest dobrze, cieszę, jakby cieszę się, że z, z nimi może, mogę być sobą i zrozumiał, co e, tak naprawdę chcemy robić. Mamy bardzo podobne poczucie.
Mamy bardzo podobną wizję na to, jak ma wyglądać nasza muzyka. W ogóle ja byłam w szoku, że cztery różnych człowieki z różnych, jakby powiedz, jakby ja to powiedziałam, że jakby mają różne poglądy na świat, ale w muzyce jesteśmy tak podobni, no jak nie wiem, po prostu jesteśmy bardzo szczęśliwi, że ich poznaliśmy, bardzo ich lubimy i jakby to w płycie też czuć, że to jest takie wspólne. Um, co ja mogę jeszcze dodać? No to jest przypadek i bardzo kocham przypadki, też jestem przypadkiem, więc jakby lubię to.
Jedyny plus tej sytuacji, tej tragicznej sytuacji, jaka się dzieje, to to, że się ludzie połączyli. Że tak jak w Polsce, nie wiem jak w Ukrainie była sytuacja, że Polska była podzielona na pół, jedni byli tacy, drudzy byli tacy, to teraz nieważne, jakie mamy poglądy, czy lewicowe, prawicowe, czy wierzymy w Boga, czy nie wierzymy w Boga, czy my jesteśmy socjalistami, czy liberałami, jednak ta sytuacja to jest jedyny plus, tfu, tfu, przepraszam, że to mówię, że się zjednoczyliśmy. Bo wszyscy myśleli, bo pewien nabotoksowany siedemdziesięciolatek, który tam sobie spoczywa w bunkrze na Kremlu, w Kremlu, na Kremlu, nieistotne w przypadku poprawności języka, jeżeli chodzi o tego, tego, tego debila, to nie jest istotna, że on się nie spodziewał chyba takiej jedności, że myślał, a ten Zachód taki rozleniwiony, tylko wszyscy właśnie siedzą w tych mediach społecznościowych, a tu proszę, przepraszam, zaskoczenie.
No właśnie, że nigdy jeszcze wcześniej dobro nie, no przynajmniej za moich czasów, dobro nie było aż tak zorganizowane jak teraz. Kiedyś mi tato mówił, że zło wygrywa tylko dlatego, że jest dobrze zorganizowane. To właśnie teraz zło, przepraszam, ale się zasrało.
Dobrze, można powiedzieć, niech to zło się zesra tak całkowicie. Słuchajcie, więcej takich tekstów myślę, że spotkamy się nie raz, nie dwa z dziewczynami. Sytuacja będzie inna w Ukrainie, na świecie i wtedy sobie na luzie będziemy śmie-, będziemy żartować z tych wszystkich influencerek, które się do niczego nie nadają i gdyby nie te operacje, gdyby te nieliczne, to by nomen omen gówno by znaczyły. Ale dziewczyny znaczą dużo, robią genialną robotę w modzie, w muzyce i teraz co się dzieje? Naprawdę polecam. Vellow, dzięki za rozmowę, dziewczyny, i obyśmy się spotkali jak najszybciej w innym nastroju, żebyśmy się uśmiechali od ucha do ucha. Teraz ten uśmiech, ten nasz rozmowy był taki delikatny, subtelny, ale wiem doskonale, że macie niesamowity dystans do siebie, poczucie humoru i czekam na kolejne spotkania, jak się sytuacja uspokoi w Ukrainie.
Pozdrawiam wszystkich.
Wspierajcie, pomagajcie.
Sława Ukrainie, herojem sława!
Sława Ukrainie!
Hej!